Widzowie, wraz z całą ekipą chcę wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt, żebyście spędzili ten czas z rodziną. I tutaj mamy dla was taki mały pokaz. Jeżeli do Betlejem pasterze, skocznie dziesiąt też liczę.
I do Betlejem Dają
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawali
Swe ukłony w pokorze Tobie z serca pobożnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, wysokości, chwała na wysokości, a pokój na
Na ziemi.
Dobra, widzowie, jeszcze raz wesołych świąt, spędźcie ten czas dobrze z rodziną, prawda ekipa?
Oczywiście świąt,
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
a potem wesołego Sylwestra.
No, widzimy się u Zbiniaka.
Widzimy się w przyszłym roku na...
Wesołego
Widzimy się w przyszłym roku na pierwszej nagrywce. Ekipa, widzowie, na odcineczku. Jeszcze raz wesołych świąt.